Tak? No to sip, sip. O tak! Podobały się kwiatuszki.
Idź otwórz i tam na samym przodzie jest w tej takiej... Będziesz wiedziała, na prezenty.
A to z jakiej okazji?
Co?
Tak. Takiego loczka ma z tyłu.
No ma loczka z tyłu.
O.
Proszę, może coś tu zrobicie sobie. Dziadek przyniósł.
Uuu!
Siądź może.
A bo Gabi widzi pies.
Nie, nie ma.
Nie ma takiego.
Ale będzie mi proponowała, bo...
Zobacz, może ten.
A gdzie kupiłaś?
Pokaż.
Tak o.
Słyszysz?
A, to nie widzieliśmy, ale ten...
Przyniosłem.
Mało was jeden i
Pokaż.
Co?
Spodenki.
Nie wiem. Z daleka ja ślepa nie widzę.
No. Buju, buju, buju. Buju.
Kim?
Piesek tu podchodzi.
Baksik.
Jak? Maksik? Czy Baksik?
Baksik.
Baksik.
Buju, buju.
Zobacz, Marcin, trochę ożyły te drzewka, nie?
Buju, buju.
No. Może będą rosły, no nie?
Buju, buju.
A, kto się tak buja?
Buju, buju, buju.
Bakusiu!
No chodź tam, chodź. Buju. Buju z mamą, tak? Buju.
<laughs>
Buju. Buju. Buju, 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 Gabi. Buju, buju, buju. Czekaj, mama, odepnę się.
Babcia jak stanęła ręce do tyłu.
I buju, buju, buju.
Ja?
A jesteś kamerowana.
Buju. A Baksik kulkę
<laughs>
<laughs>
Ale to ja uciekam.
robi, tak? Siu.
Myślałam, że ty komando.
Weź się na ten.
Piesek.
Baksik.
Zobacz.
Baba coś tam się drze.
Babka się nie trze.
Mama, jak mi dzisiaj nagadała, że psa, to wezmę go i po drodze mam go do lasu wyrzucić.
Patrz, jak piesek tutaj się mizia do
No ale
No zobacz.
ciebie.
no co, no trzeba coś z nim zrobić, albo łańcuch.
No.
No to mam psa do lasu wyrzucić? No bez przesady.
<laughs>
Ale zeżre wszystkie kury.
Nie no, nie pozwoli.
A do czego kury nie są ogrodzone?
Widziałaś, co Baksik zrobił?
No ogrodzone są, ja nie wiem jak one przed tego. Bo tu fruwały, jeszcze dzisiaj tu. Przecież wiesz, że są ogrodzone. Tu nie mają wejścia.
Ja.
Baksik!
A? Podoba się piesek.
Mama przyniesie ten małego ogórka i sobie...
Tak.
No już później, nie?
Są przyniesione.
Ale małe? Czy takie wielgasy?
Nie. Małe.
Jak duże, to ja nie chcę.
Robiłaś ogórki?
Nie?
Gabi.
Zakiszę chyba. Nie będę nic kombinować, tylko zakiszę, wrzucę i
Nawet wiaderko weź.
Gabi.
Aby żeby on na nią nie skoczył, bo ją podrapie. Bo on skacze strasznie. Głupi jest na to skakanie.
To poplamiłaś tę sukieneczkę, tak?
Dobra, teraz jesteście wszyscy, nie uciekniecie, bardzo mi Tak, dzikusy! Debko ucieka, dzikusy, szybko! Dorota! Jesteś na Facebooku dzisiaj już.
Gabrysia, a kuku! A kuku! <laughs> Uciekamy od kamery, a kuku!
Mama to też słychać, wiesz?
Gabrysia, a kuku! A kuku! <laughs> A kuku!
Goń, goń, goń.
A kuku!
Dobra, tyle chyba wystarczy.